Dzień dobry Państwu, Anna Grabowska, zapraszam na piątkowe Rządy Pieniądza w Polskim Radiu 24. Dzisiaj porozmawiamy i o inflacji, ale także o działaniach pomocowych państwa i tym, jak to jedno z drugim się wiąże. Witam gości Rządów Pieniądza, panowie profesor Konrad Raczkowski, Centrum Gospodarki Światowej UKSW. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I doktor Waldemar Kozioł, Wydział Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Witam panów. Panowie, zatem zacznijmy od tych danych przed, że tak powiem, wolnym dniem, tak? Danych GUS-u, z których wynika, jaki mamy wzrost cen tak ostatecznie za maj. No i tutaj ta wielkość się potwierdziła. Z tych wcześniejszych, czyli 13,9%, wzrost cen towarów 14,9%, usług 10,8%. Wobec kwietnia wzrost o 1,7%, tutaj towarów 1,9%, usług 1, zatem usługi rosną nam wolniej, ceny usług, aniżeli ceny towarów. Teraz to tak inaczej niż to było w tym okresie pandemicznym i popandemicznym, na końcu pandemii właściwie. No i teraz jakbyśmy weszli w głębiej, to robi się ciekawiej oczywiście, bo najbardziej drożeje nam transport 25%, nośniki energii, użytkowanie mieszkań 22%, restauracje i hotele 15,7%. Najmniej łączność 3,6%, odzież i obuwia 4,3%, no i alkohol i tytoń 6,5%. No to panowie, w jakim kierunku teraz zmierzamy? Tak się zastanawiam, porównując te wszystkie wielkości, to w jakim kierunku zmierza, nie wiem, komfort naszego życia na tym etapie, ale no to już panowie ocenią. A doktor Kozioł na początek.
Przede wszystkim musimy można powiedzieć, że rzeczywiście potwierdziły się dane. Natomiast to pani redaktor wspomniała, czyli ten wzrost miesiąc do miesiąca 1,7 jest jednym z niższych w ostatnim czasie. Pamiętam, w marcu było to 3,3 miesiąc do miesiąca, w kwietniu 2% i mamy teraz 1,7. Wygląda na to, że powoli, ze względu na to, że zbliżamy się do okresu, kiedy bardzo mocno rosły ceny paliw i ceny ropy naftowej na rynkach światowych, powoli ten impuls inflacyjny będzie ulegał wygaszaniu. Pytanie o ten element, o który był tym czwartym elementem wzrostu, czyli ceny żywności ponad 14% i tutaj mamy, wiadomo, że w okresie tak zwanego przednówku ta cena żywności jest zawsze wyższa, ale ta skala wzrostu jest znacznie wyższa niż w poprzednich latach. W związku z tym myślę, że w długim okresie ten czynnik może odgrywać kluczową rolę. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe czynniki, czyli przede wszystkim ceny paliw, transportu, bo to chodzi o ceny transportu wynikające z cen paliw, to trzeba pamiętać o tym, że ten impuls inflacyjny będzie powoli ulegał wygaszeniu, szczególnie w okresie po sierpniu, kiedy już w przypadku cen gazu, w przypadku cen ropy naftowej były wyraźnie widoczne wzrosty na rynkach światowych w zeszłym roku.
No jak tak pan mówi, to znaczy, że chce pan powiedzieć, że nie będziemy już oglądać tych ponad 8% na stacjach paliw. Wczoraj się przejechałam i przyznam, że było ponad 8, 8,11, 8,30 widziałam.
A to już To znaczy inaczej. Tutaj to jest warunkowane tym, jak będzie wyglądała dwa elementy. Pierwszy element wynikający z przyczyn zewnętrznych, czyli ceny globalne ropy naftowej i tutaj należy powiedzieć, że stosunkowo mało optymistycznie to chwili obecnej wygląda z tego powodu, że te kraje, których spodziewano się, że będą źródłami dodatkowej podaży, czyli przede wszystkim kraje basenu Zatoki Perskiej, Arabia Saudyjska nie podnoszą w takim tempie wydobycia, w ogóle nie są chętne do podnoszenia wydobycia, ale nie podnoszą też w takim tempie, jak to było oczekiwane. I z drugiej strony należy pamiętać, że na przykład Wenezuela nie została wciąż wprowadzona w pełnym zakresie do rynku globalnego, czyli ta dostępna podaż ropy naftowej nie wzrosła, a wręcz w związku z rosnącymi sankcjami na Rosję powoli po prostu spada i tutaj tu może być pewien problem. Natomiast drugi czynnik jest to czynnik cen wewnętrznych.
Ale to nie będą też tańsze paliwa, to nie będzie też tańsze.
No właśnie, teraz musimy przejść do czynnika wewnętrznego i to jest pytanie o to, co zauważył między innymi wczoraj prezydent USA, to znaczy pytanie, jak zachowują się spółki paliwowe i jak jest w jaki sposób rośnie ich rentowność, na czym, gdzie, w jakim obszarze są realizowane i jakie marże.
No.
I to jest pytanie o to, jak na polskim rynku wygląda kwestia marży przede wszystkim, ponieważ u nas nie ma marży za wydobycie, bo polskie firmy nie są firmami wydobywczymi, ale marży rafineryjnej przede wszystkim, ponieważ tam mamy ten efekt firm, które są praktycznie oligopolistami czy quasi-monopolistami, czyli Orlenu i Lotosu na polskim rynku. W związku z tym
Chce pan powiedzieć, że stosują one wysokie marże? My mamy tutaj takie informacje, to jest w formie reklamy, ale oczywiście tam jest mowa o, że to jest liczone w groszach, a nie w złotówkach i że z tego utrzymywani są pracownicy i tak dalej, i tak dalej. Nie zgadza się pan z tym?
pytanie brzmi, o której marży firmy informują. Rzeczywiście marża na detalu jest niewielka i tutaj to wynika z tego, że rynek detaliczny paliw w Polsce jest rynkiem, w którym oczywiście Orlen ma dużą pozycję, ale z punktu widzenia prawnego nie jest to pozycja dominująca. Natomiast troszkę inaczej wygląda w przypadku stawek marży rafineryjnej i marży petrochemicznej. I marża rafineryjna na przerobie ropy naftowej nie jest może najwyższa na świecie, ale w okresie od marca wzrosła prawie czterokrotnie. W związku z tym jest to pewien problem. I to są dane Orlenu,
To jest decyzja kogo? Decyzja spółek czy decyzja rządu?
raczej ze spółek. I tutaj pytanie brzmi, jak rząd na to reaguje?
No właśnie.
Czy rząd będzie wykorzystywał narzędzia władztwa korporacyjnego, czy nie będzie wykorzystywał tych narzędzi? Dlatego rzeczywiście można zrobić. Przykład tego, oczywiście możemy mówić, że to, co zrobiono na Węgrzech, nie jest specjalnie miłe, czyli ten zróżnicowanie cen paliw względem tablic rejestracyjnych, tak krajowych, zagranicznych, ale proszę zwrócić uwagę, że tam rzeczywiście wpłynięto na obniżenie marży rafineryjnej i w okresie od marca marża rafineryjna MOL-a spadła o 1/4.
Chce pan powiedzieć, że dla Polaków powinna być benzyna tańsza?
Nie, ja myślę, że to jest zły pomysł, różnicowanie tego typu jest złym pomysłem w warunkach wspólnego rynku, rodzi niepotrzebne napięcia, tak wewnętrzne, jak i międzynarodowe. To jest po prostu, myślę, zły trop. Natomiast rzeczywiście zastanowienie się nad tym, jaka powinna być skala odpowiedzialności społecznej firm paliwowych w Polsce i też nadzór korporacyjny nad tymi firmami i nad tym, jak realizują politykę rządu, bo są to firmy pod kontrolą państwa, to jest już pytanie, które należy zadać.
Aczkolwiek tam gdzieś, tak sobie teraz przypomniałam, widziałam taką tabelkę cen paliw w państwach, kilku tam wybranych państwach europejskich. Tam ta Polska była pokazana na ponad 8, były oczywiście państwa pokazane na ponad 9, ale rzeczywiście były tam Węgry 5 z kawałkiem, tak? W przeliczeniu na złotówki oczywiście, tak.
Ale przede wszystkim, pani redaktor, jedna prosta sprawa, to nie chodzi o poziom cen, bo rzeczywiście ceny paliw wciąż w Polsce są niższe.
No, konsumentami chodzi o poziom ceny, konsumentowi.
Natomiast, nie, momencik, natomiast chodzi o poziom wzrostu cen. Jeżeli porównamy wzrosty cen w Polsce, w Niemczech, no to sprawa wygląda zupełnie inaczej.
No dobrze, to teraz bardzo proszę profesor Raczkowski. Zaczęliśmy od inflacji, zeszliśmy do paliw, ale bardzo proszę, teraz może pan zacząć od początku, czyli od tych wzrostów i może też, bo to jest zawsze takie, myślę, budujące, jak teraz to tłumić, no po prostu.
Długi wywód Państwo przeprowadzili, więc może tak trochę po kolei.
Mhm.
W zasadzie to już tutaj padło. Inflacja, jeszcze raz powiem, nie jest zaskoczeniem, że ona urosła, a w zasadzie jeżeli chodzi o odczyt GUS-u, została potwierdzona przez sam GUS, że szacunki były prawidłowe.
Tak.
Prawdopodobnie będzie nam dalej rosła. No i tutaj wracamy do tych cen paliw, które rzeczywiście, jeżeli chodzi o marżę rafinaryjną, są, tak jak tutaj już padło, czterokrotnie wyższa niż to było przez całe lata utrzymywane w Orlenie czy w Lotosie.
Ale dlaczego w takim razie? Potrafi pan odpowiedzieć pytanie, dlaczego?
A to, no to jest, odpowiedź jest bardzo jasna. No to na to trzeba by było spytać Orlen czy też Lotos, dlaczego rentowność na paliwie zrobił taką, jaką zrobił, bo to jest decyzja tylko tych spółek, nikogo innego. Więc jeżeli może zarabiać tyle, no to zarabia, prawda? No to jest jakby takie prawo rynku i tutaj,
No dobrze, przepraszam, no to teraz porównam to do czegoś, że jeżeli już tak rozmawiamy, no że to nie była jałowa dyskusja, że tak zrobił i tyle. No tak samo zrobiły na przykład spółki pośredniczące w handlu węglem. No i rząd podjął decyzję w tym momencie, że no jednak nie ustalamy maksymalną cenę, może jeszcze do tego dzisiaj dojdziemy jako osobnego tematu, ale teraz mówię o decyzji jako takiej. No i podjął taką cenę, no i koniec. No i nie ma takiego podwyższania ceny. A tutaj też mógłby tak zrobić pana zdaniem? Czy powinien, czy nie?
no ale to jeżeli chodzi, pani redaktor poruszyła dobry temat dla porównania. No mamy tutaj zupełnie rzeczy nieporównywalne, które tak naprawdę ceny węgla tylko kto inny za to zapłaci, bo państwo za to dopłaci, podniosły niebotycznie. Ta cena węgla tak naprawdę będzie droższa niż ona jest obecnie, tylko że różnicę dopłaci państwo. Bo jeżeli jest dopłata do tego węgla, on dla klienta końcowego ma nie kosztować więcej jak 997 zł, tam 996 z groszami, to tak naprawdę ta dopłata, która może być rekompensowana do jednej tony, to 750 zł i ona będzie wypłacana dla importerów.
Tak. Mhm.
A to znaczy, że jeżeli importer będzie mógł wykazać, że ceny dostawy plus zakupu były większe niż od tej dopłaty podstawowej, to cena tego węgla mogłaby być 1650 zł. Oczywiście pozostałą różnicę pokryje państwo, bo państwo przewidziało 3 miliardy na dopłatę.
Tak. Dobrze, ale ja bym nie chciała, żebyśmy teraz przeszli do węgla, bo to jest jakby już też trochę osobny temat.
Ale
Pozostańmy przy tych paliwach.
pani o to spytała.
Tak, ja jakby...
Ale pani o to spytała.
Ale ja tylko chciałam o decyzję, ja pana o co innego pytam. O to, czy... Bo dobrze, no nazwę to wprost inaczej. Załóżmy, że jest ktoś, kto opala węglem dom, no i tutaj zgadza się z tym wszystkim i jest zadowolony, ale jest ktoś drugi, kto węglem nie opala, natomiast jeździ samochodem, no i mówi, no to teraz ja bym potrzebował tej decyzji państwa w związku z tym w tej kwestii, żeby jednak to paliwo było po 5,40, a nie po 8,12.
Pani redaktor, jeśli można.
No, każdy
Pani redaktor, jeśli można.
No, paliwo
czegoś oczekuje. Profesor.
mogłoby rzeczywiście być może nie po 5,40, ale po 6,90 bez straty dla nikogo w tym momencie.
Bez straty dla nikogo?
Można?
Również dla Orlenu?
Bez straty
Pani redaktor.
Za moment.
dla nikogo, z tym, że marża Orlenu byłaby 100, a nie 400% wyższa jak obecnie w stosunku do lat ubiegłych. No to mamy tylko taką odpowiedź.
A kto z tej wysokiej marży korzysta poza akcjonariuszami?
Natomiast jeżeli no to jest spółka prawa handlowego, w związku z tym są podejmowane decyzje w tej spółce.
No, no.
Ja się do nich nie odnoszę, nie oceniam im, nie oceniam tych decyzji. Natomiast faktograficznie, ekonomicznie wygląda to tak, a nie inaczej. Teraz, żeby dokończyć, wpływ na to, ponieważ wykonywanie spraw i udziału w akcji Skarbu Państwa ma Skarb Państwa. Zarówno do kopalni, jak i zarówno do koncernów państwo może interweniować i szczerze mówiąc powinno.
No właśnie.
Jeżeli chodzi o interwencję na węgiel, to ja bym zadał pytanie, czy nie można po prostu było zrobić lepszej interwencji, bo tak naprawdę cenę węgla podnieśliśmy do możliwości jej ustanowienia na poziomie 1600 złotych z groszami. Pytanie, czy nie było lepszych mechanizmów kontroli, czy dalej.
Za chwilę. Chciałam to poruszyć jako drugi temat. Nie chcę tak kompletnie tego mieszać, bo przy inflacji nie mamy tylko paliw. No skupiliśmy się nad tym, ale mamy...
No właśnie.
No właśnie. Pan doktor Kozioł, tak? Rozumiem już.
Szanowni Państwo, trzeba tutaj naszym słuchaczom dobrze, dokładnie wytłumaczyć, dlaczego tak mocno koncentrujemy się na paliwach. Przede wszystkim ten komponent cen energii paliw ma duży udział w wskaźniku w koszyku CPI i on może kształtować wartość inflacji, czasami w oderwaniu nawet od pozostałych, tą, którą my widzimy we wskaźnikach ekonomicznych, czasami w oderwaniu od pozostałych elementów rynku.
Mhm, tak.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Mamy takie trzy główne grupy paliw i energii, które mamy cenowo dla gospodarstw domowych. Mamy ceny energii elektrycznej, mamy ceny gazu, ale te ceny tym się różnią od cen paliw, że są one regulowane przez, stawki są regulowane przez Urząd Regulacji Energetyki. Tutaj państwo ma na nie bardzo bezpośredni wpływ. Natomiast jedynym elementem, który jest poddany w cudzysłowie pełnej grze rynkowej, jest właśnie cena paliw. Dlatego tak silnie na to zwracamy uwagę, ponieważ pozostała część jest zarządzana, można powiedzieć, i o ten wpływ ma stosunkowo niewielki, choć rzeczywiście były podnoszone stawki i na ropę, i na energię elektryczną w ostatnich 12 miesiącach i w 12 miesiącach były podnoszone stawki na gaz i też było to około 30%, ale było to raz i tylko 30%.
Tak.
Natomiast rzeczywiście mamy poważny problem z tym, że no, spółki być może powinny rzeczywiście, tak jak głoszą w swoich dokumentach w zakresie odpowiedzialności społecznej korporacji, po prostu podzielić się być może rosnącą marżą rafineryjną z gospodarką, w której żyją, w której funkcjonują, dzięki której osiągają zysk.
No panowie, ale ja bym chciała jeszcze panów zadaję takie pytanie, nie tak całkiem bez powodu, jak to może to wszystko wpływać na, no nie, może nie komfort życia Polaków, ale pewien status życia Polaków, o może tak to powiem. No bo jak sobie tam wejdziemy głębiej w te rzeczy i to już poza tym transportem, kiedy może warto by było przestać jeździć samochodem, a przesiąść się na komunikację miejską, no ale ktoś powie, że to właśnie ten standard mu obniży. Potem no, ten wzrost na żywności na poziomie ponad 14%, no co też można przejść z lepszych jakościowo produktów na gorsze jakościowo produkty. A jednocześnie tak patrząc też od strony jakby firm trochę, no odzież i obuwie tylko 4,3%, a tam warto też to przypomnieć, że tam w pandemii były bardzo duże też straty, ponad 60% chyba wynosiły, więc tutaj jakby mało się to odbudowuje w tym zakresie tego typu przedsiębiorstwa. No ale mamy na przykład na tej edukacji też 6,6% niskie tak naprawdę wzrosty, co też o czymś to świadczy, znaczy czy to nie świadczy o nas z kolei dużo na hotelach i restauracjach, więc ludzie rezygnują z wypoczynku. Panowie, czy zmienia się w związku z tą taką, a nie inną inflacją, takimi, a nie innymi komponentami pewien poziom życia Polaków? Czy on się nie obniża? Pytanie, czy na jakiś długi czas, czyśmy się cofamy, czy to tylko chwilowo, przejściowo, panie profesorze?
Ja bym powiedział, że to zależy od rządu. Jak rząd zdecyduje? Jeżeli rząd zdecyduje się, żebyśmy się cofali, to będziemy się cofali. Jeżeli zdecyduje się, że jednak nie będziemy się cofali, a rozwijali, to będziemy się rozwijali. Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o nośniki cen energii, no to niestety się cofamy. I jeżeli będzie ta podwyżka zapowiedziana w styczniu, bo styczeń zaraz będzie, zanim się obejrzymy, będzie styczeń.
No właśnie, to już słyszymy to straszenie styczniem. Mhm, tak.
I to są zapowiedzi już prezesa URE, że te podwyżki będą, prawda? Zapowiedzi innych prezesów koncernów, że te podwyżki będą. No, jeżeli chodzi na prąd, to tam było minimum 50% przewidziana podwyżka. Jeżeli chodzi o inne nośniki typu gaz, minimum wiemy, że będzie 20%, ale granica górna nie została podana. Więc jeżeli...
No dobrze, czy to oznacza, że w styczniu będzie znowu, bo tutaj już na naszej antenie ktoś tak powiedział w rządach pieniądza, że to oznacza, że w styczniu znowu będzie skok inflacji. Nawet jeżeli, tak jak powiedział doktor Kozioł, że widzi jakieś oznaki takie, że to troszkę może wygasa miesiąc do miesiąca, to, że może tak będzie, gdzieś tam osiągniemy pik powiedzmy w sierpniu, może na początku września, może potem będzie nawet spadek, ale w styczniu znowu wybuch inflacji właśnie z tych względów, o których pan teraz mówi, panie profesorze.
To znaczy ja uważam, że rząd tutaj ma możliwości wyjścia, żeby powstrzymać te przyszłoroczne podwyżki. I tu żadne inne tarcze nie są potrzebne, po prostu podwyżek tych nośników, które są ustawowe, zapowiedziane, że mają być ustawowe, ich nie powinno być. Czy to będzie miało przełożenie na sytuację ekonomiczną tych przedsiębiorstw? No nie. Oczywiście one by nie zarobiły tyle, ile mogłyby zarobić, ale to by uchroniło nas przed nie nawet spiralą, ale całą systemową inflacją, która znów będzie napędzana nowymi agregatami od stycznia, jeżeli to miałoby się ziścić według zapowiedzi przedstawicieli rządu i organów administracji centralnej. Więc ja bym postawił,
Panie profesorze, ale czy to nie jest ingerencja w wolny rynek taka definitywna już kolejny raz?
a czy ustanawianie marży 400% w nadzorze właścicielskim sprawowanym przez nadzór właścicielski ministra aktywów państwowych nie jest ingerencją w ceny?
Panie redaktor, trzeba powiedzieć sobie inaczej, że spora część rynku energii po prostu jest rynkiem regulowanym, to nie jest wolny w pełni rynek w zakresie gospodarstw domowych.
W drugą stronę.
Wolny rynek mamy tylko w zakresie zaopatrywania w tego typu media przedsiębiorstw. W związku z tym to już jest rynek regulowany, więc tu nie ma żadnej ingerencji.
No tak.
Natomiast pytanie brzmi rzeczywiście, czy w warunkach quasi-monopolu dwóch firm, bo to nawet nie oligopol, to jest quasi-monopol, Nie powinno być to poddane kontroli.
Okej.
No tutaj to jest bardzo istotne, tym bardziej, że my, tak jak mój przedmówca wspominał, będziemy zaraz gonić pętlę, będzie pętla. Rosną ceny paliw, rośnie wskaźnik CPI, rośnie inflacja, rosną oczekiwania inflacyjne i będą podwyżki stóp procentowych. Tak sobie będziemy to sami nabijać taką sprzężenie zwrotne.
No to co znowu, panie doktorze, no właśnie, no to co, jakby wycofuje się pan z tego, ale moment, moment, panie doktorze, wycofuje się pan z tego, co pan powiedział chwilę wcześniej, że widzi pan, że już jakby ta inflacja się osłabia.
Znowu wracamy do rządu.
To znaczy inaczej.
Zgadza się pan z tym, że znowu w styczniu wyskoczy w górę?
To znaczy w momencie, w którym będą podjęte decyzje o zmianach cen regulowanych gazu i ropy, to impuls inflacyjny się pojawi natychmiast, ponieważ tak jest skonstruowane polskie CPI. Bo pamiętajmy, że CPI jest koszykiem dóbr, ale dla Polski.
No dobrze.
Jeżeli spojrzymy na HICP, czyli na ten znormalizowany, on wygląda zupełnie inaczej. Teraz, żeby ocenić faktyczną inflację, dobrze jest wrócić do inflacji bazowej, która nie obejmuje cen żywności, cen energii. Tam jest w dalszym ciągu między 8 a 9. To jest wciąż bardzo wysoka inflacja, ale to wciąż jest taka bardzo, powiedziałbym, stosunkowo bezpieczna z punktu widzenia ekonomii.
Ale ona rośnie, ale ona rośnie.
No rośnie dlatego, że panie redaktor, rośnie PPI. Proszę pamiętać, że ceny producenta, ostatni odczyt w Polsce to jest 23,9% rok do roku. I ceny producenta ciągną resztę.
Panowie, jeszcze chciałam... Dobrze, no właśnie o to chodzi.
Także mamy inflację kosztową, a nie inflację popytową.
No ale też tam i marże rosną gigantycznie, jeżeli o to chodzi. Ale dobrze, panowie, to teraz chciałabym jeszcze jedną kwestię poruszyć, czyli te stopy procentowe i kwestię walki z nimi. Tutaj w ostatnim czasie odwołuje się wiele osób do tego, co mówił prezes Glapiński, do tego, że na początku lat 90. te stopy procentowe wynosiły nawet 36% i tutaj Hanna Gronkiewicz-Waltz się dzisiaj broniła, mówiąc o tym, że 44% wówczas wynosiła inflacja, więc że ta relacja była inna. I to jest bardzo ciekawa kwestia, bo ta relacja, jak to się wylicza, to wynosiła wtedy 81%, czyli jakby stopy stanowiły 81% wówczas realnej inflacji. Dzisiaj jest to 42%. Gdyby to wyrównać, to dzisiaj stopa powinna wynosić 11 mniej więcej i 0,5%, no co wtedy by od razu pewnie oznaczało lokaty na 12. I pewnie ludzie wszyscy by wtedy jeszcze bardziej gremialnie szli i oszczędzali. Co panowie na taką koncepcję? Czy to jest w ogóle niewłaściwa koncepcja, panie profesorze?
Ja bym jeszcze, panie redaktor, postawił jedną rzecz, taką myślę ważną dla nas i w takiej debacie publicznej, mianowicie jeżeli nawet wrócimy do tego węgla, którego brakuje, bo nie możemy wydobyć tyle, ile nie importujemy, wiadomo, z kierunku rosyjskiego i nie możemy tyle wydobyć, ile nam potrzeba. Na przykład rząd niemiecki wysłał swoich najwyższych przedstawicieli spraw zagranicznych i biznesu na przykład do Indonezji, ale to nie był jedyny kierunek, żeby podpisać nowe kontrakty na dostawy węgla. Z Polski Setki firm wysyła tam maile, których nikt nie traktuje poważnie, dostają jakieś oferty i przesyłają nam potem jakiś miał najniższej jakości, oczywiście inny niż w dokumentach przewozowych, który rzekomo miał być wyższej jakości. Jeżeli unormowalibyśmy tą politykę, że po prostu zakontraktowalibyśmy z jakiegokolwiek kierunku, po dobrej oczywiście cenie, takie zakupy węgla, które nawet mogłyby robić kopalnie, nie stoi to nic na przeszkodzie, nie mogą wydobyć, chcą sprzedawać, to można to kupić. No nie mamy tego. Mamy dopłaty.
Panowie, no ale to nie byłby tani węgiel, on musiałby być droższy w stosunku do tego, który był. No nie odpowiecie już panowie na to pytanie, o które poprosiłam, a proszę mi wierzyć, że na te stopy procentowe ludzie teraz czekają z zapartym tchem, jak nigdy stały się
No właśnie nie, panie redaktor.
A będą rosły, panie redaktor.
one tematem zainteresowania. Jeszcze raz? Jedno słowo?
Będą rosły, ponieważ rozpoczyna się międzynarodowy cykl podnoszenia stóp procentowych.
No dobrze. No właśnie rozpoczyna się i to też jest ciekawe, tak?
Niestety.
I także Fed i mamy tutaj takie informacje. Dobrze, dziękuję panom w takim razie uprzejmie, bo nasz czas dobiegł końca. Dr Waldemar Kozioł, Uniwersytet Warszawski i profesor Konrad Raczkowski, Centrum Gospodarki Światowej UKSW byli gośćmi Rządów Pieniądza. Dziękuję, do usłyszenia w poniedziałek.
Dziękuję.